Najmocniejszy wolnossący silnik V8 w seryjnie produkowanym aucie znajduje się właśnie w Corvette C8 Z06. Jest to wolnossąca V8 o pojemności 5,5 litra, generująca moc 679 koni, a sam silnik jest typu flat plane crank, który pozwala rozpędzić sam silnik do 8,5 tysiąca obrotów, czyli jest to dosyć wysokoobrotowy silnik. I brzmi prawie jak bolid F1. Samochód jest produkowany od 2023 roku i w porównaniu do takiej zwykłej C8 w pakiecie Z51 mamy wide body, mamy zmodyfikowane zawieszenie, no poza tym samym silnikiem oczywiście, zmodyfikowane zawieszenie i jeszcze mamy dodatkowe aero, które pomaga przenieść tą moc na koła. Niegroźnie uszkodzony egzemplarz z USA sprowadzicie już od 300 tysięcy złotych pod dom. No jest to w zasadzie takie małe Lambo, znaczy no nie małe, bo jest pewnie większe, ale tanie Lambo. Napisz w komentarzu, czy chciałbyś mieć taki samochód z wolnossącym V8, który generuje taką moc, i obserwuj Bryki z Ameryki.